Dzisiaj kolejna wyprawa w poszukiwaniu pstrągów. Chociaż pogoda jest no naprawdę nieciekawa. Rano piękne słoneczko świeciło. Teraz przyjechałem na miejsce, zaczął deszcz padać. No ale nic, wyciągamy nimfę i zaczynamy szukanie pstrągów. Niezbyt duża rybka, no lipionek. Siedzi. Spadł, spadł, piękny był. Niepotrzebnie go przytrzymałem. Czekaj. To nie, że spadł, tylko się zerwał. Została mi krótka mucha. Także muszę przewiązać zestaw. Kurde bele, taka szkoda, no. Także przypon zawiążemy, znaczy przypon tipet z bardzo dobrej żyłki, Soldarini, bardzo wytrzymała, 0,12. Także ja to szybko zawiążę, zawiążę nowy zestaw, założymy muchy i spróbujemy jeszcze raz w tym dołku. Co tu wybrać na dolną muchę? A może taki kolor? Nie mam takiego, jak się zerwał. Szary, taki typowy. Także użyjemy tego. A na dolną muchę może teraz założymy coś z różowym. Nie wiem, długo zajmuje zawiązanie zestawu. No ale cóż, mamy. Na małą coś z różowym i coś miedzianego na dół. O! Maluszek, ale skoczny. Chodź, akrobato do mnie, chodź, chodź, chodź. Także pierwszy pstrążek dzisiaj. Ładne ubarwienie. Młody, zdrowy osobnik. Pięknie. Siedzi. Nie, zaczep siedzi. Nie, co to było?
Co? O! Już miałem wyciągać z wody. Kolejny, o, maluszek. Mamy kolejną rybkę. Troszkę większy. Piękny lipionek. Siedzi. No, właśnie to jest to. Za bardzo chciałem go przytrzymać znowu. I znowu popełniłem ten sam błąd. Siedzi. Gdzie ty tam? Nie w te korzenie. Proszę cię. Piękny kropas. Proszę. Śliczny. Zobaczcie.
Przepiękne. Inne ubarwienie. Także przepiękny okaz pstrąga. Piękny, zdrowy, ładne ubarwienie. Także już drugi pstrąg z tego dołka. Znaczy może z tego dołka, kurde, z tego odcinka. Jestem zadowolony. Siedzi. Piękny pstrąguś. Na taką muszkę wziął. Nieco mniejszy, ale bardzo ładny. No, płytka woda, ale też rybka siedzi. Energetyczna rybka. Lipionek. O, rzut za rzutem. Także ja już na dzisiaj kończę. Przeszłem odcinek. Bardzo fajne miejsce. Dużo brań. Piękne 3 pstrągi miałem. Nie, no 4, bo teraz dołowiłem małego jeszcze. Czyli dwa maluszki takie, ale jeden był naprawdę piękny pstrąg. Kurde, gruby, pięknie ubarwiony. Także jestem zadowolony. Z dzisiejszego wypadu zdecydowanie jestem zadowolony. Jestem na tak. Także teraz się pakuję, lecę do domu i do następnego. Trzymajcie się.